Pamiętamy historię Nabota, którego król <clears throat> Ahab zamordował i no, z powodu swojej żony i <clears throat> zagarnął jego winnicę, zamienił ją na ogród warzywny. E, oczywiście Pan Bóg domaga się sprawiedliwości. Nie zemsty, ale sprawiedliwości. Posyła Eliasza i zleca mu zadanie, które <laughs> od strony takiej ludzkiej, psychologicznej, można by powiedzieć, absolutnie go przerastało. Masz powiedzieć królowi, który ma władzę absolutną, że za to, co zrobił, będzie ukarany i to do któregoś pokolenia. No, zadanie niewykonalne. Ale <clears throat> kiedy myślimy, zastanawiamy się, dlaczego Pan Bóg aż tak sprawiedliwy jest wobec Ahaba, to trzeba powiedzieć, dlaczego Ahab popełnił właśnie taki grzech. Dlatego, że oddawał cześć innym bożkom. W momencie, kiedy człowiek rozmydla swoją wiarę, w momencie, kiedy zaczyna mieć więcej bogów niż jednego, to potem okazuje się, że nie jest w stanie zapanować nad swoim sposobem postępowania. Zaczyna działać niemoralnie. I to jest jakby istota <clears throat> odchodzenia od Pana Boga. Oddajesz cześć obcym bogom, jesteś w stanie nawet zabić drugiego człowieka.